Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pick'emu i jesteśmy już po zakończeniu fazy trzeciej. Pora na fazę pucharową. Jeżeli chodzi o typy, które ja tutaj zaznaczałem, to trafiłem Spirit, Vitality oczywiście musiało jeden mecz przegrać. Przechodzą MOUZ, The Mongols, G2 było bliskie, bo w sumie właśnie grali ostatni mecz na The Mongols. Mogli to w sumie zakończyć wcześniej jeszcze w meczu na Navi, no ale wyszło jak wyszło, właśnie Navi przechodzi. Aurora no zawiodła. Furia przychodzi, co ciekawe, z 3-0. No i drużyny, które nie awansowały, to jest Nemiga i tutaj również mi się udało trafić ten pick. Vision, a tak prezentuje się, jak to wyglądało właśnie, jak to się naprawdę zakończyło. Więc tym razem udało mi się trafić raz, dwa, trzy, cztery, pięć zespołów, czyli brakuje do złotego żetonu trzech poprawnych tych tutaj poprawnie wytypowanych ćwierćfinalistów, półfinalistów i meczu finałowego, więc no muszę zrobić to po prostu bezbłędnie. Zobaczymy, czy mi się to uda. Furia, Pain, no wydaje mi się, że Furia jest w formie i że Pain powinno przegrać ten mecz. FaZe Clan, The Mongols, jakby kibicuję bardzo The Mongols, ale wydaje mi się, że FaZe z Simplem mogą ładnie zagrać. Navi Vitality, no to bez wątpienia Vitality, no są mocni, co by tu nie mówić. The Spirit MOUZ, no oczywiście Team Spirit. Mocni są, MOUZ nie grało rewelacji, więc odpadną już moim zdaniem tutaj w ćwierćfinale. Jeżeli chodzi tutaj o mecz Furia FaZe Clan i Vitality Team Spirit, no to będą bardzo ciekawe mecze, ale wydaje mi się, że FaZe jednak tutaj, że chyba mają łatwą drabinkę i wydaje mi się, że mogą nawet Majora wygrać, ale nie postawię na nich, co prawda, jeżeli chodzi o zwycięzcę. Vitality Team Spirit, no wydaje mi się, że to jest taki przedwczesny finał, ale chyba no Vitality jest w mocnej formie i to właśnie na Team Vitality stawiam, więc tak prezentuje się moja faza pucharowa. Furia, FaZe Clan, Vitality, Team Spirit. Jeżeli chodzi o półfinalistów, no, o finał, to FaZe Clan, Vitality i moim zdaniem wygra Vitality, czego tak naprawdę nie chcę, bo wolałbym, żeby wygrała jakaś inna drużyna z tych. No dobra, to dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!